Siemano wszystkim, z tej strony Kiwo i witam was w kolejnym, trzecim już odcinku State of Decay. No właśnie. Teraz jak on miał? Bo zapomniałem już. Nie, nie pamiętam. Dobra, nieważne. Um, dzisiaj obiecałem wam coś innego. I co my mniej więcej zrobimy? Um, zrobimy mniej więcej tyle, że przeszukamy sobie na głośnego całe miasto, ale najpierw pobiegnę... Zaraz wam pokażę na mapie może. Tu o. To jest y, teren takich domków kamperskich. Mniej więcej, tak. O. Widzicie, takie y, przyczepy kampingowe, takie domki jakby. Aj, nie tnij się, proszę. Chociaż ty się nie tnij. <gasps> Jestem bez broni. Fuck. Zapomniałem. No trudno. Spróbujemy się jakoś tam dostać i poszukać materiałów budowlanych. Bo jak mówiłem, one są najważniejsze według mnie. Ponieważ tak, jedzenie można bez problemu zrobić właśnie mm, tym, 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 tym ogródkiem. A, dobra, już mamy broń przynajmniej. Kij baseballowy. Pięknie. Ale dalej nie mamy materiałów budowlanych. A mnie najbardziej obchodzą materiały budowlane. Tu zgaduję będzie benzyna. Aj!
Crap. So much for doing it the quiet way.
Pusto. A ciul trochę levela nabijemy. No. Trochę może tam expa weszło za te zombiaczki.
Okay. Looks like no zombies were close by.
Szybko. Aj! Wąt mi stąd! Nie ma. Mój teren. Hacza! Kurde, ile was tu? Jebu. Ty spadaj. A ty po głowie.
Damn, I'm...
Aj, zmęczyłem już się, kurde. Najgorsze tutaj jest to zmęczenie. Chociaż kiedy jesteśmy zmęczeni, on jakby wali mocniej.
I'm lucky they didn't hear that.
Aj, dalej nic, dalej nic. Mi jest potrzebne materiały budowlane. Odwalcie się.
Leżeć. Jep. Ty jep. I ty też. Dobra, gdzieś tu muszą być materiały budowlane. Tego jestem na tysiąc procent pewny, że po prostu muszą. No ale jak nie ma, no to trudno, bierzemy benzynę. Mm.
Sit tight. I'm bringing this stuff home.
We'll be ready.
Tu jest sam-, o, jest samochód, dobra. Podjedziemy, co mi tam. Nie będę z buta cisnął. Specjalnie dla jakiejś głupiej benzyny. Chociaż nawet nie wiem, po co ona jest w tej grze. Ehm. Tu, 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 tu na tysiąc procent. To są dom, dom, który jest w budowie, więc no jak tu nie ma, to ja nie wiem. Benzyna pewnie znowu. A, nic. Jeszcze lepiej. Pustka. No to tu.
Better look around some more.
Proszę, proszę. Są. Ale ten jest ból, że nie mogę wziąć więcej rzeczy, więcej plecaków niż jeden z rzeczami takimi.
I'm lucky they didn't hear that.
Tu też pusto. Ajajaj. Leżeć. Nie ma wstawania. Trup to trup, nie wstaje. Mm. Dobra, zanieśmy tą benzynę na szybko.
How's it going?
I'm almost there.
Właśnie ten tekst, co teraz usłyszeliście, czyli e, How's it going? E, I'm almost there.
I need a breather.
To, co teraz usłyszeliście, co nie? E,
Hello, Sam. I...
o, właśnie tak jak mówiłem, rozmowy czasem często się dosyć zdarzają.
Didn't see anybody at service last Sunday, really.
Niepotrzebne, to mi niepotrzebne, to mi niepotrzebne, to też, to też, to też, to się przyda.
Nobody goes to those things because the rest of us are too busy trying to stay alive.
You and Lily and the rest do a good job seeing to the needs of the body. The way I see it, it's my job to see to the needs of our souls.
Chodź!
By sitting in an empty room with a Bible, hoping somebody will show up? That's pretty sad.
Really? And how many days did you spend sitting in an empty shelter with a pot of soup, just in case a hungry person showed up?
Yeah, well, that was different.
How so?
Most of those days I was...
Dobra, te rozmowy dużo nie w-, nie wrzu-,
There's some trouble you might want to look into.
nie dodają do rozgrywki, tylko tyle, że są. I jest to taki fajny aspekt, taki no realizmu, że po prostu nie jest tak, że um, wszystko jest tak oskryptowane do bólu, tylko że po prostu no czasem jednak bohaterowie mają swoje zdanie. To było tu, to było tu. Dobra. Chcę się pośpieszyć, ponieważ chcę mi jak najszybciej uzbierać na ten ogródek.
Sit tight. I'm bringing this stuff home.
Nie pokażę wam już w tym odcinku, jak on się buduje, ponieważ on, potra- on się buduje chyba pół godziny prawdziwego czasu. I to jest właśnie też fajne, ponieważ yy, nawet kiedy mamy grę wyłączoną, wszystko dzieje się dalej.
I'm almost home.
Tylko że zazwyczaj jest tak, że budowy się kończą, materia- yy, surowce też się kończą, Boże, surowce, jedzenie, budo- yy, amunicja, leki też się kończą.
I'll show you when I get
Yy, rzadko się właśnie zdarza to, że ktoś zginie. Yy.
Found this while I was out.
No i mniej więcej tyle. Dobrze, ogródek zrobimy tu. dwadzieścia dziewięć minut. Takie prawdziwe, więc koniec odcinka i będzie gotowe. Powin- no nawet trochę później. I następne, co nam będzie potrzebne. Mm, ile mam pieniądzów czy punktów? Trochę. Więc poprosimy Lili, żeby nam poszukała ocalałych. Um, to, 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 tamto. Znowu na ten odcinek zapomniałem wrzucić te pliki. Ej. A nie, jest, działa. O. To jest y, radio, dzięki któremu możemy zrobić albo outposty, czyli tak jakby tereny... Um, fuck, zapomniałem. Gdzie jest ten klawisz? Um, jakby tereny zabezpieczone, albo takie... Nie wiem, jak to nazwać. Po prostu nie wiem, więc musicie mi za to wybaczyć. Takie jakby budki ochronne, coś takiego powiedzmy. Tam zazwyczaj staje jeden ziomuś i pilnuje, żeby zombiaki się nie dostawały. Hmm. Dobra, teraz co? Teraz dem, ten dom, co mi tam? Co ja będę? Będę leciał po kolei. To co ciekawe, to szybko bierzemy. O, pistolet, leki, przydadzą się. Um, Niech was, y, tak już zacnie powiem, niech was nie zrazi to, że przeszukujecie mm,
Crap. I'm loading up. See you back at base.
Roger that. We'll be waiting.
jakieś głupie regały z książkami czy coś, bo można, widzicie, teraz znalazłem jedzenie. Nie, sorry, leki. Przepraszam, znalazłem leki. Spadać. A nie można ich tak drzwiami walnąć. Widać, że w tej grze jest taki duży,
I'm almost home.
I hope crops will be plenty.
duży nacisk na taki realizm w...
I'll show you when I get there.
<clears throat> No jakbyśmy byli w takiej sytuacji, gdzie musimy niestety przetrwać tą epidemię zombie i jakoś się bronić, więc... No powiedzmy, że to jest...
Don't say I never gave you.
No nie da się powiedzieć, że to realistyczne, bo nie wiemy, czy nas na przykład nie złapie choroba, czy coś, ale mniej więcej tych, którzy, których nie złapie. A, i próbują przetrwać jak najdłużej. O, myślę, że nawet dałoby się dotrwać do końca swojego takich... Umrzeć ze starości, jeśli byśmy się dobrze skryli. No ale to jest tylko moje zdanie, ponieważ to nie jest w sumie takie proste. Dużo aspektów na to przechodzi. Dlaczego przetrwamy dłużej, dlaczego krócej, to tamto, siamto, sram, to naprawdę masa rzeczy do pomyślenia. Yy, dlaczego yy, jeden przetrwa dłużej, jeden przetrwa krócej. Więc tutaj musimy brać pod uwagę naprawdę, czy to byli przygotowani, czy nie, czy tak od dupy nagle ich zaskoczyło, czy podróżowali, czy byli tylko yy, w jednym miejscu, czy byli sami, czy z kim, czy jakieś grupy. No to jest dużo naprawdę rzeczy, to można zrobić, nawet jakiegoś kivloga mógłbym zrobić o tym, jak przetrwać epidemię zombie, ponieważ... Yy, w sumie dobry pomysł, chyba takie coś zrobię, ponieważ... No, nie znam się, nie mogę się nazwać takim ekspertem, ale z tego, co już się naoglądałem, nagrałem o zombie, apokalipsach i tego typu rzeczy, to naprawdę jest masa i mam prawo na, nawet się o tym wypowiedzieć, więc jeśli chcecie, piszcie w komentarzu, czy byście chcieli takiego kivloga, a ja bym, no po prostu znowu nagadał wam bez sensu. Jep. Dobra, szybko zbieraj. Szukaj znaczy. <clears throat> Leki czy co?
I'll run this home.
We'll be ready.
Nie wiem. Nigdy nie mogę... Aj! Spadaj. Yes. I dziesięć punktów za główkę. Aj.
I'm lucky they didn't hear that.
Budzik, nie wiem po co. Aha, nie używałem akurat go, ale chyba on jest do tego, żeby jakby zdezorientować zombiaki. Bo zombiaki, wiadomo, idą za dźwiękiem. Budzik chyba tak samo. Nie wiem tylko, po co są te głupie lalki. Muszę to odkryć i mam nadzieję, że z wami to odkryję. Tu jeszcze nie jest przeszukany do końca. Ale w sumie to jest... Jestem tu. Nie, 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 nie. Tu by było dobrze. Myślę, że zaraz tam podjadę i zrobimy tam outposta. To byłby dobry pomysł, bo tam by było dobre strategiczne miejsce.
Okay.
Tu też coś jest.
Looks like those zombies were close by.
A, to jest jedzenie. Dobra, spoko. O, coś jeszcze? Tu już byłem. Jeszcze tu. Coś jest?
Area secure. Damn, I'm no Zeds here.
No i dobra. Teraz lecimy szybko. Hmm, to było gdzie? To było... Ten sklep. Dobra. Tylko że mm, tam jest misja, więc... Najpierw pojedziemy zanieść rzeczy. Nie, to nie ten sklep. A, co innego. Dobra, mniejsza z tym. Ale tak tam podjadę. Hordę. Najpierw trzeba rozjechać. Najlepiej tyłem właśnie. No jak przodem, to auto się bardziej mę y, męczy. Boże. Auto się męczy. E, niszczy. No. Tyle chciałem powiedzieć. Noż. Ja i mój skill jeżdżenia. A niedługo prawo jazdy. Życzyć szczęścia.
Okay, free and clear. See you soon.
Mm.
We'll crack open a cold one for you.
No. Leków mamy... Dobra, to ja już wiem, co zbudujemy następne. Czemu ja caps locka włączam? E... A nie, nie mam w tej bazie. Mm, będzie problem. Chyba że teraz nie mam. Nie wiem. Kij z tym. Zaraz i tak będę musiał zmienić bazę. Ale dzisiaj mamy taki odcinek, gdzie się trochę wypowiem.
There you go. Don't say I never gave you nothing.
I może hmm, trochę oczyścimy to miasto z zapasów. Więc dużo jeżdżenia, dużo gadania, dużo walki. Mniej więcej tak to wygląda. Hmm, teraz szybko zrobimy tą misję. Tam będzie głównie chyba taka misja, żeby na przykład, nie wiem, zaraz przeczytam. O... A nie, to jest chyba, żeby tylko pomóc e... no,
What's the situation at home?
już jednemu z naszych kolegów, którzy przetrwali.
Something cropped up with the garden. Uh, no pun intended. We're trying to get it set up, but we don't have everything we need.
O!
We can track it down.
Znaczek właśnie takiego mm, jakby lupy oznacza, że e, jak coś budujemy, na przykład właśnie jak ja powiedziałem, że buduję e, ogródek, to teraz mam go na czerwono, ponieważ muszę znaleźć jakąś rzecz, która jest pod, potrzebna do, do, na, do kontynuacji e, budowy.
Find another way. But it'd be faster if you did a little scavenger hunt.
Nie wiem, czy tam nasiona, czy coś, sraty, taty, bum, cyk, cyk. Mniej więcej tyle. Mm.
We're lucky we aren't dead already, and we owe a lot of that to you.
Dużo was tu.
What do you think? You won't be sorry. I could use an escort.
I'm on.
No, co za ciule.
All right, be ready in a minute.
Już zrobili tutaj sobie outposta sami.
Ready to roll in a minute.
Czy co? Nie, nie. Aha, mam obronić to miejsce. No ale outpost jest zrobiony. Jak jest ta skrzynka, to już wiemy, że outpost jest zrobiony. Leżeć. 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 Leżeć powiedziałem. No.
I'd like to see more of that.
Też może być.
Guess I'll follow you.
Let's roll.
Aj. Mój kij. Zaraz, a gdzie mój samochód? Gdzie ja zaparkowałem? Tu. Dobra. Wsiadać. Nie gadać. Jep. Dobra. No wsiadajcie, wsiadajcie. Wszyscy? Wszyscy. No to jadziem. No, że kurde, zrobili mi tam outposta, ja chciałem. Yy, zepsuli moje plany. Jep. Strasznie mi się to podoba. Nie wiem czemu. Niektórym pewnie by się wydawało, że to jest gra nudna, bezsensowna, znowu horda. Mm, że coś, że coś. Każdy znalazłby powody, żeby tą grę oczernić, można tak powiedzieć. Ale według mnie jest idealna.
Here we are.
Okay, it's all we...
Wiele godzin bym mógł jeszcze nad nią spędzić. I jeszcze spędzę. Dobra, morale mi tu spadają lekko. Dobra, muszę... Aj, myszka mi uciekła. Dobra, jedziemy tam i poszukamy tych rzeczy.
Right? I mean, it doesn't suck.
No. Nie wiem, czemu jakoś tak mnie wzięło na gadanie o tej grze. Jakoś tak... To jest jedna z gier, którą, przy której mogę się wypowiedzieć. Ją ukończyłem, wiem dużo na temat tej gry. Nie wszystko oczywiście, ale wiem dużo. I jakoś mam temat do wypowiadania się. Oczywiście, no... Sami wiecie, że jakoś nie jestem zbyt gadatliwy. To musicie mi przyznać, sam się przyznaję do tego, że nie jestem zbyt gadatliwy, a akurat przy tej grze jakby mi się japa otworzyła i się nie chce teraz zamknąć. Kurna, mój skill jeżdżenia. Lalalala. Dobra. O, tu będzie amunicja. Tu jest sklep z bronią, więc tu musi być amunicja.
Jep, jep, jep. Amunicja i broń. Tylko czy będzie? A oczywiście. O, i do mojego shotguna też, więc sobie naładujemy. No i pięknie. Granaty i amunicja do granatnika chyba. Granatnik używałem tylko raz pod koniec, pod koniec gry. Więc nie polecam broni na bliskie dystanse. Mówię serio. Kurde, nic nie ma? Fuck you. Czemu mi się... Aha, bo ja nie mam broni białej. Kurde, by się przydała. Proszę, żeby tu była broń biała.
Got this place locked down.
Mm, amunicja. To jest amunicja.
I'll run this home.
Jedyna rzecz, którą rozróżniam.
Roger that. We'll be waiting.
E, buga złapałem? Oj! Jakiegoś małego buga złapałem. Amunicja. No drugiego nie mogę. Trudno. Jep. Rozwalę znak? No kur... Czemu nie mogę rozwalić znaku? Wzium i jadziem. W sumie teraz wam mogę powiedzieć, że to, co teraz dopiero przeszłem, to jest jedna dwusetna całej gry. Mamy już trzeci odcinek, nic nie zrobiłem, a to jest jedna dwusetna gry,
I'm almost home.
I hope you brought me something pretty.
więc... Mm, pomyśleć, ile to będzie odcinków?
I'll show you what I do.
E, po co liczyć? W chuj. Więc... No, a mniej więcej też te osoby, które nie chcą ciągle patrzeć, że ja zbieram tylko rzeczy, że to, że tamto.
That off the Found this while I was
Um, od razu mówię, że to nie jest seria dla was, ponieważ gra się na tym opiera.
Oh, you know, stuff.
Więc... No, nie lubicie tego oglądać? Ja nie zmuszam do oglądania. Nikt mi nie powie, że ja kogoś zmuszam, że podchodzę do kogoś, masz mnie kurwa oglądać, bo inaczej... No właśnie.
Uh, Lily? I really hope you're at the rave.
O, dobra, teraz będzie taka główniejsza misja, więc mogę tam podjechać.
Trouble here.
Już nawet wiem gdzie.
Jacob? Where have you been? I've been trying to raise you for ages.
Uh, yeah, sorry about that. I- I've been busy.
What's going on?
I sort of took a bad fall.
Jak ja jadę?
Roof. Don't think I can make it home on my own. Anybody out there who can give me a ride?
If anybody's in the neighborhood, can you please go get my idiot brother?
Ja podjadę oczywiście. Gdzie to było tylko?
Uh, Bill? I want to tell I want to tell your guy to hurry up.
A i znowu mi... No.
Looks like I just got noticed.
O jedny. Nie, nie stoić moje auto.
Kurde, znowu zapomniałem bia- broń białą sobie wziąć.
How bad is it?
Ciul z tym.
Pretty bad.
Just hang on. Somebody will be there soon.
A ki tam będę drogami jechał? No kurwa. No to sobie pojechałem.
Lily? You're starting to get closer!
Where are you?
Thank Christ.
Biegiem, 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 biegiem.
I was starting to think something was coming.
Hocza, hocza.
Hey, I told you my sister.
Lecisz mi stąd. No.
Jacob, come on, let's get you and your friend out of here.
Uh, no, no, that's okay. You just get him back to the church safe. I gotta get back to my brothers before they notice I'm gone.
Eli, we've talked about this. I'm not ashamed to be seen with you.
It ain't about shame. You know what Job would do if he caught us together.
Your brother's an asshole.
He's still my brother. I better move. You get him home safe.
You get yourself home safe. Don't do anything stupid, okay?
Hey, I'm young, quick, and I got a big-ass wrench. What could go wrong?
Here, resupply. We should probably toss one more of those things when we get a little farther up the road. Give them some more time to get clear.
Aj. O, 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 jest w końcu broń biała.
That ought to be enough.
Łopata.
Don't be too fixated on the noise to pay much attention to Eli.
Nie. Łopata? Łopata.
As long as you
Żeby nie pomylił łopaty ze szpadlem. Póki jestem, to przeszukamy. Może coś znajdę ciekawego. Leżeć. Tylko że to jest broń ciężka strasznie i szybciej się męczymy. Oczywiście większe obrażenia tego, tego. Większe grupy możemy zarąbać. Jak nas na przykład otoczą. No ale już jestem zmęczony. O. Aj. I teraz to sterowanie nie wiem którym. No. Aj. Muszowanie w klawiaturę, kur. Leżeć. Spadać. Leżeć.
Leż. O! Właśnie, on taki... Ten krzykacz tak strasznie denerwuje, bo on krzyczy jak powalony, ale łatwo go wywrócić i od razu zarąbać. Leżeć, leżeć. No ilu was tu? Dobra, szybko przeszukam, może znajdę coś.
Looks like the zombies were...
Dwie benzyny. Jed-, mm, dwa kanistry w jednym kanistrze.
Sit tight.
O właśnie.
We'll see you soon.
Tak to mniej więcej brzmi.
I got him, Lily. We're on our way home.
Oh, thank you.
Ej, ej, Fraps, nie przycinaj tak.
Please, smash him in the head for being an idiot.
Ej!
Haven't seen you before.
Fuck!
Guess you could say I'm new in town.
Right. End of the world, you just blew into town and somebody points you to a place to stay. Ow! What was that for?
You heard your sister.
<laughs> Nie ma to jak naj-, największym przypałem jest dostać liście od faceta. Fuck.
How's the leg?
It hurts like hell. I think I twisted my ankle or something. I need to bed rest.
Tylko ja jestem ciekaw, jak on dostał tego liścia.
I should be fine in a day or so. Just don't expect me to be running around town dodging zombies and stuff.
No dobra, nevermind. Eee.
How's it going?
I'm almost there.
We'll crack open a cold one for you.
jedenastu przetrwanych, ocalałych, tak jakby. No ocalały, ocaleli.
What were you thinking? You know nobody's supposed to go out there alone.
Will you please give it a rest? You're not Mom. And besides, I, I wasn't alone.
Tell me you weren't with Eli Wilkerson again.
That's none of your...
I don't trust him. You know what his family's like.
Eli's not his family.
Just be careful, okay? I just got you back. I don't want to lose you again. Hey, have you seen Dad recently?
Now, the last I saw him, he was going up to the lake to look for survivors.
The lake, huh?
No, w sumie to by było na tyle.
There you go. Don't say I never gave you nothing.
Sweet.
Trochę mała odmiana. Nazbieraliśmy akurat na... No. Nazbieraliśmy akurat, żeby sobie zrobić ten ogródek, kiedy on się skończy. dziesięć minut. No. Plus minus. Przecież poszukiwanie zaginion-, y, ocalałych dziesięć sekund. Więc w następnym odcinku taki spoiler. Wyczyścimy to miejsce i to miejsce. Więc mam nadzieję, że wam się podobało. Komentujcie, subskrybujcie, polecajcie i narka wszystkim.